Odmiana Babinicz. Takie owoce ładne. Dość dużo tego babinicza. I mamy odmianę Babinicz. Wczesny, karłowy, bardzo duże owoce według producenta. I tutaj mamy, co tu jeszcze pisze? Plenna, samokończąca, nie wymagająca cięcia i palikowania, lubi glebę przepuszczalną. Przeznaczona do bezpośredniego spożycia. Tworzy bardzo duże, lekko spłaszczone owoce bez piętki o masie sto czterdzieści do stu pięćdziesięciu gramów. No to nie takie bardzo duże, ale zobaczcie, zważymy go. Weźmiemy tego większego. No dwieście dwadzieścia sześć, sto dziewięćdziesiąt pięć. Wezmę takiego bardziej miękkiego, chociaż nie ma takich miękkich. No bez piętki. Znaczy tu jest ładnie wybarwiony, zobaczcie. Taki czerwony pomidor, zaraz go przekroję. Dobrze się go kroiło. Zobaczcie, już ma taki kwiatek też w środku. Ten miąższ. Mają ma pestki. Skosztujemy, jak smakuje. No, Babinicz może, mógł, może musiałby być bardziej dojrzały jeszcze. Więc, więc trudno to powiedzieć mu teraz, przyznać mu jakieś punkty. No, skóra jest dość twardawa, więc ja bym parzył, bo to też taka skóra sklepowa, ale w smaku smaczniejszy. Zobaczcie, ile tych odmian pomidorów jest. Każdy ma inny smak. Każdy inny smak. Ja to muszę poodkładać już. Więc Babinicz tak się prezentował. Następna odmiana w następnym filmiku.